Witam Państwa serdecznie w wideorecenzji do sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj lampę z Italuxa. Jest to model M D dziewięć dwa szesnaście trzy B. Jest to lampa trzyżarówkowa, trzykloszowa, yy, wisząca. Zaraz to rozpakujemy i pokażemy, co jest w środku. Na razie mamy wypełnienie. Tu jak widać mamy element, który mocuje się do sufitu. Zaraz to wypakujemy. Tutaj oczywiście jest na nim nalepiona folia, więc po prostu nie widać, ale jest to oczywiście chrom. Tutaj może kawałek ściągniemy. O, tak jak widać jest to chrom. Jest to folia po prostu zabezpieczająca. Są linki, ala takie metalowe w otoczce przezroczystej. No i oczywiście zestaw różnych kostek i zaraz wyjmiemy to. Wszystko było dokładnie pokazane. Zestaw różnych kostek i mocowań do po prostu sufitu tej lampy. Tutaj mamy jedną, nie są wszystkie, ale pokażemy tylko jedną, bo ta jest akurat na wierzchu. Jest to oprawka do żarówki. O, tak jak widać, oprawka do żarówki też jest w kolorze chrom. Tutaj jest oczywiście przykręcana, jest normalny gwint. Pakujemy to z powrotem. To nam podłożymy na razie na bok. Bo w tym pudełku coś jeszcze jest, tylko tak nie za bardzo pamiętam, co tam było. Oczywiście wypełnienia jest cała masa. A tak, jest tylko wypełnienie i oczywiście żaróweczki z firmy Osram. Jest kluczyk specjalny, są kołki i śrubki montażowe. No i podkładki, które widać tutaj. I to chyba wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i polecam się na przyszłość. To była recenzja dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l.